No i cześć znowu. Wywiązałem się z tego problemu, co mi się zdarzył przed chwilą. Więc teraz mi się tak wydaje, że możemy zagrać w Blitz Royal, bo to będzie najkrótsza gierka, a jak zagramy w Blitz Royal, to wtedy będzie krótszy odcinek, a to jest jakby połączony odcinek z tym, co przed chwilą nagrałem. Więc dam gotowość, żeby ten filmik nie był taki długi, bo nie będzie się chciało pewnie nikomu oglądać takich długich dwóch filmów. Bo czasami wychodzi na to, że filmy nawet 20 minut moje trwają. Więc ja tam już dałem ten gotowość, już mi się załadowało. No i poczekamy tylko, aż nas załaduje do rundy, do gry. Akurat nie musimy, akurat los nam pomaga i nie musieliśmy długo czekać, bo było 6 sekund do końca. Zauważyłem, że jest chyba inna mapa, albo po prostu zwyczajnie nie byłem tam na tej mapie jeszcze. Znaczy na tym miejscu mapy, bo na tej mapie na pewno byłem. Ale zwyczajnie... Oj. O nie, nara. Nara. Pa, pa. Już się raczej się nie zobaczymy. Może mam przewalone. Pij tego biga, pij, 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 błagam cię. Mogłem w sumie z nim nie zaczynać. O kurde, nara. Nie, to on.
Nie ma go. Mogę zrobić na niego zamach. No chłopie, a czemu mnie, a nie jego? No typie, nie ma tak. No nie. Kurde, muszę zagrać jeszcze jedną rundę. Ten filmik dopiero 3 minuty trwa. 4 może. No to był sposób. Ma co. Ale to ja zajmę dobre miejsce i będzie długo trwała ta runda. No to to widocznie już jest ostatnia runda na dziś. Znowu szczęście nas wita. Znowu. Długo czekać. Ja polecę w takie mniej jakoś miejsce, w takie mniej ktoś tam poleci. Tylko że jak ktoś wpadł na ten sam pomysł. O! Giniesz! O kurde! Czemu ja stąd zeskoczyłem, Boże? Dobra, wezmę w razie czego. To jakieś chyba się bambiki leją. Chociaż nie słychać, jakby się bambiki lały. To tu. Giniesz. Nara. Leżysz. Gdzie to? A, mam. W eku.
Mam nadzieję, że wygramy tą rundę. A też musimy uciekać, bo strefka, idzie strefka, ajajaj. I wchodzimy na to miejsce. Ja się bardzo boję. Bo cały czas mi się wydaje, że to dużo typów. Uuu, chyba się widzą. Chyba się zakolegowali. A jak? Jak tu się wchodzi? W ogóle? Nie wchodzi się. Nie! Ja mam... <laughs> Nie, ja mogę wygrać siedzenie w miejscu. Ej, ale tak w sumie to chciałbym kogoś zabić, nie? Robić zadymę? Albo nie, jak mnie nie widzą, nie będę robił. Nie, nie wierzę. <laughs> Mam strefę. Ale jaja. Możliwe, że mogę to wygrać.
Oni się teraz powybijają tu. A jak oni się powybijają, to ja z kimś zostanę i wystarczy nie umrzeć od strefy. O, już jeden no i już mam z kimś tego. A on tu nie wejdzie. Ja może lepiej pompę wezmę. On mnie szuka. Proszę. Zgiń. Błagam. Błagam. Giń. Typie. Tak! Jest! Dobra! Możemy skończyć filmik, bo za długo trwają. No, łącznie to będzie 23 minuty oglądania. Więc ja się z wami żegnam i pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i żeby dawać łapki w górę.